Witam serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj widzicie na planie tutaj u nas dwa C H R-y. Jeden nasz długodystansowy, redakcyjny, natomiast drugi należy do Krzysztofa, który do mnie zadzwonił, bo mamy kontakt od pewnego czasu, bo w miejscu, kiedy wcześniej kręciliśmy na Ruczaju nasze testy, to już parę lat temu ładnych, praktycznie za każdym razem się widzieliśmy, bo Krzysztof tam spacerował z psem. I tak, i tak między innymi właśnie udało się nam poznać. No więc Krzysztof zadzwonił do mnie z informacją, że po obejrzeniu naszego testu C H R-a między innymi w jego garażu zagościł taki sam, tylko że biały. No i postanowiliśmy spotkać się, obejrzeć nasze C H R-y i też zamienić parę słów na temat tego, jak to, jak to się jeździ taką, taką właśnie hybrydą. Może zacznijmy od tego, skąd pomysł na C H R-a, bo chyba nie tylko sam film, bo może, może rozmowa z żoną albo... <laughs>
Jest to historia. Rzeczywiście, przymierzaliśmy się w rodzinie do zmiany samochodu od jakiegoś czasu. Były to różne pomysły. Pomysły na kombi, na suwa. Przymierzałem się do Mazdy szóstki, wcześniej do Passata. Passatem jeździłem dość długo, więc znam ten samochód. Mazdy szóstki nie znałem, no u, urzekła mnie linia, również żonę urzekła linia, więc ta Mazda sześć już można powiedzieć była prawie w ogródku, <laughs> prawie zakupiona. Ale gdzieś pojawił się pomysł na auto bardziej ekologiczne, bardziej technologicznie zaawansowane, bezpieczniejsze. Mówię teraz o systemach, które gdzieś się z roku na rok czy z miesiąca na miesiąc pojawiały. I ten pomysł z Mazdy sześć przełożył się na RAV cztery. I yy, życie. Yy, poszliśmy sobie obejrzeć, potestować. Najpierw ja pojeździłem sobie RAV cztery w wersji hybrydowej.
Właśnie miałem zapytać.
Tak, w wersji hybrydowej. To jednak yy, ja jestem otwarty na nowinki, technologie i rozwój, zwłaszcza że jest to już technologia moim zdaniem i nie tylko pewnie dość mocno sprawdzona.
No już parę, parę, parę lat już jest na rynku.
E, Jednak po tych testach no, zauważyłem, że napęd hybrydowy, bo trudno tu mówić o silniku hybrydowym, jest to zespół napędowy. Przy Rawce jednak ta odmiana tego napędu jednak miała moim zdaniem pewne jeszcze takie niedociągnięcia. Mhm. Poszliśmy z moją żoną, można powiedzieć, na zakupy. No i rozmawiając z handlowcem, ze sprzedawcą, zniknęła mi żona gdzieś. Nie ma.
No ja tu już wersja, modele, ceny, negocjacje. Po czym yy, pojawiła się moja żona yy, z błyskiem wokół i mówi, żebym z nią poszedł coś zobaczyć. No, poszliśmy sobie gdzieś tam pomiędzy tymi autami sobie to zobaczyć. I powiedziała mi tak, nie wiem co to jest, jak to jeździ, ale chcę to mieć. Eee,
Zakładam, że właśnie pokazała na C H R-a.
na C H R-a, dokładnie tak. Eee, a ja to auto znałem wcześniej z opowieści moich przyjaciół, moich kolegów. Pozdrawiam ich serdecznie. Eee, I kolega mi wspomniał, że ty jesteś mieszczuch, już tak nie jeździsz dużo, bardzo dużo, to by ci się przydał jakiś taki auto miejskie. No ale mając psa, wiem, że ty robisz testy, pan redaktor robi testy dwumetrowca, a my w, przy samochodach jak zmieniamy, bo często zmieniamy samochody, yy, robimy test owczarka niemieckiego. I założyłem, że owczarek niemiecki nie zmieści się do tego auta, więc bardzo mi się auto spodobało. Oko mi się zaświeciło też, ale mówię do żony, że y, test owczarka niemieckiego, nie wiem, czy to auto przejdzie. Ale gdzieś ta idea się pojawiła, więc zakupów nici. Wróciliśmy do domu. Ja się umówiłem na jazdy testowe hybrydą, mhm. bo się zorientowałem, że C H R jest w hybrydzie. E, uprzedziłem sprzedawców, że przyjadę z psem, żeby przygotowali samochód, bo jak będą zniszczenia, to ja go nie biorę, nie wiem. <laughs> Oczywiście na jazdy próbne zabrałem psa. Sprzedawcy nie przygotowali samochodu. Ja jakieś ręczniczki miałem ze sobą, bo szkoda kogoś kolejnego gdzieś tam, nie każdy <laughs> kocha psy. Bez najmniejszego problemu się zmieścił do bagażnika. Wskoczył, poczuł się jak u siebie, rozłożył się, zadowolony. Z półtorej godziny pojeździłem po mieście, pojeździłem autostradą i zorientowałem się, że w zasadzie to, czego ja potrzebuję na tym etapie, to jest wystarczające, bo y, mając do czynienia z autami dużo większymi, y, mówię teraz o bagażnikach, y, S-Maxem jeździłem też jakiś czas, o, parę miesięcy. Bagażnik już nie pamiętam, bo te szczegóły tak nie interesują mnie specjalnie, to jakoś tak nie chcę sobie przątać głowy tymi sprawami.
Ale wiadomo, że duży.
Jest duży bagażnik, więc jadąc na wczasy, czy letnie, czy zimowe, i tak nasz y, członek rodziny zajmuje cały ten bagażnik, bo mu nie wsadzamy tam żadnych y, tobołków, żadnych bagaży, więc y, jeżeli się w C H R C zmieścił, rozprostował, uszy wyprostował. Oczywiście y, cały czas wspominam, jak uszy gdzieś kuli, bo chcę się bardziej wyprostować, to mówię, że to nie moja wina, tylko żony. <laughs>
Czyli dwa palce jeszcze wolnej przestrzeni nad uszami miał.
Y, jeden palec ma. Jeden.
Wspomniałeś, że zostałeś przez znajomych zaklasyfikowany jako mieszczuch, tymczasem samochód jest z boksem dachowym.
Tak, no od już paru ładnych lat, odkąd mamy psa, musi być boks dachowy, zarówno na letnie wakacje, czy na zimowe. Ten boks spełnia nam rolę bagażnika. I czy to jest S-Max, czy to jest Passat, czy to jest jeszcze, ja musiałbym tu wymieniać sporo samochodów, ten boks z nami już funkcjonuje od dobrych chyba kilkunastu lat.
Ale to oznacza, że nie jeździsz tylko po mieście.
Nie, absolutnie nie.
To gdzie byłeś ostatnio?
No wróciliśmy z Dolomitów we Włoszech. Byliśmy na takiej wyprawie naszej narciarskiej dziesięciodniowej. Także objechaliśmy autostradą pięknie, pięknie po górach pojeździliśmy. No, ja tak wyprzedzam teraz, ale samochód się spisał moim zdaniem bardzo dobrze i spełnił te moje oczekiwania dość mocno.
Powiedz, jakie są różnice pomiędzy tą, Mazdą, przepraszam, to, tą, tą Rawką, która miała trzecią generację napędu, a C H R-em, które już jest, ma napęd czwartej generacji. Czy odczułeś te różnice w taki sposób, że rzeczywiście jesteś przekonany, że, że te zmiany poszły w dobrym kierunku?
Jako taki użytkownik i taki praktyk, już teraz po przejechaniu tych paru tysięcy kilometrów w różnych warunkach, czy w mieście, czy na trasie, czy w górach, czy przemieszczając się na tych ciasnych parkingach pod wyciągami, a mówiąc o napędzie, zauważyłem, że C H R-ka tak się nie wkręca szybko w obroty w tym napędzie czwartej generacji. W porównaniu do Rawki, gdzieś za tym gazem idzie, idą obroty silnika. Mhm. To oczywiście wciskając do podłogi, te obroty wchodzą bardzo szybko, ale można operować, moim, tak to jest takie moje odczucie, wrażenie praktyczne, że wciskając pedał gazu, mam tą kontrolę nad obrotami silnika. Nie wiem, czy to są moje takie subiektywne doznania, czy to inżynierowie tak dopracowali, czy wymyślili tą przekładnię i zmienili ją ze stożka lewoskrętnego na prawoskrętny, to, <laughs> ale, ale mnie się to podoba.
To są...
To znaczy jest to wygodniejsze dla mnie tak do, do jazdy i tak.
Zmiana, zmiana rzeczywiście była, ale to było bardziej zmianą w, w oprogramowaniu, ponieważ właśnie ludzie narzekali przy tej trzeciej generacji napędu, że obroty trochę żyją własnym życiem i za bardzo za wysoko się wkręcają przy nawet niewielkim naciśnięciu gazu. Więc zmienili tak, że ta skrzynia, mimo że C V T i wciąż lewoskrętna albo też prawoskrętna, tego nie zmieniali raczej. Natomiast e, zmienili oprogramowanie, które sprawia, że samochód może nie jest aż tak z punktu widzenia energii przy, czy, czy powiedzmy efektywności jazdy aż tak top, idealnie dopasowany, ale z punktu widzenia odbioru właśnie kierowcy Jeździ o wiele przyjemniej i, i nie wkręca się tak chętnie na wysokie obroty. Jakie spalanie uzyskałeś póki co? Jaki masz przebieg w ogóle, bo może to jeszcze nie dotarte i nie warto wspominać.
To znaczy tak, na pewno jadąc do Włoch, to był samochód na dotarciu, tak zwanym, w cudzysłowiu, ale y, starałem się go nie trzymać na jednej prędkości, zmieniałem te prędkości. Przejeżdżając dziewięćset sześćdziesiąt kilometrów, o ile dobrze pamiętam, miałem sobie zrobić notatki jakoś gdzieś zapodziałem, ale pamiętam, bo y, spalanie mi wyszło, y, przejeżdżając y, ten dystans, y, sześć przecinek osiem, tak pokazał y, komputer pokładowy, y, ze średnią prędkością dziewięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę, około. W drodze powrotnej dokładnie pamiętam, bo zdziwiłem się, że średnia prędkość podróży wyszła mi około dziewięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę i spalanie wyszło sześć przecinek trzy, z czego kilometrów na autostradzie to było około osiemdziesiąt pięć procent, bo już y, wjeżdżając y, do Włoch y, te siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów się jedzie taką y, drogą y, czasem szybkiego ruchu, czasem nie, ale jednokierunkową, więc ta prędkość koło stu kilometrów na godzinę jest, ale podkreślam, yy, utrzymując prędkość zgodną z przepisami ruchu drogowego, czyli bez żadnych szaleństw, po prostu tam, gdzie sto czterdzieści, jedziemy sto czterdzieści, tam, gdzie jest sto dziesięć, jedziemy sto dziesięć.
Tak. Może jeszcze parę słów na temat opinii, które gdzieś tam można poczytać w internecie, że te napędy hybrydowe, a w szczególności C H R, ja to obserwuję pod filmami z, z naszym redakcyjnym C H R-em, że za słaby, że wyje, że wkręca się na obroty, że zero emocji. Jak byś to skomentował jako użytkownik takiego samochodu?
Znaczy ja muszę to tak skomentować, że gdzieś jak testowałem C H R-a jeszcze, to znaczy ja już wiedziałem, że ta decyzja już gdzieś zapadła na pewno, ale ja jeszcze gdzieś chciałem <laughs> się przekonać, żeby nie kupować przez internet samochodu, tak jak część ludzi to zrobiła.
Tak.
<laughs> I poczytałem, że spoiler, który jest w C H R C, on szumi podczas szybkiej jazdy autostradą. Gdzie zastanawiałem się nad tym szumem, bo wiem, że zakładając boks, jakby nie ma to kompletnie znaczenia, bo boks <laughs> sam przez siebie też szumi.
No tak.
Jeżeli chodzi o to wspomniane wycie silnika, przy boksie kompletnie w ogóle nie miało to dla mnie znaczenia, bo silnik czy przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę, czy przy stu dwudziestu zachowywał się jak najbardziej poprawnie, bo on przy przyspieszeniach po prostu gdzieś tam przy tych obrotach, a potem przy ustabilizowanej prędkości jazdy, nie wiem ile on ma obrotów wtedy, bo nie, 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 nie widzimy, gdzieś on sobie schodzi na to y, taki tryb eko, który jest tam pokazany.
Nie widzimy, nie wiemy tego.
Y, nie odczułem jakiejkolwiek z tym dyskomfortu, czy jakiegoś y, z tym problemu. Y, oczywiście przy przyspieszeniach już takich y, z prędkości takiej zero, gdzie trzeba albo trzeba coś wyprzedzić, To tak, z tym, że trzeba wrócić do skrzyń tych klasycznych, czy automatycznych, czy manualnych, gdzie te obroty silnika też się wkręcają i jakby to zmierzyć, to pewnie te decybele by wyszły podobnie albo nawet mniej.
A jeśli chodzi o dynamikę?
Jeżeli chodzi o dynamikę autostradową, jak najbardziej zadowalająca, jeżeli chodzi o właśnie taką jazdę bezpieczną, zgodnie z przepisami ruchu drogowego. Można wyprzedzić ciężarówkę, można wyprzedzić Austriaka, który jedzie bardziej papiesko od papieża.
Jeśli chodzi o opcje, które tutaj wybrałeś, to był to taki full wypas, czy dobierałeś sobie takie klocki, które ci bardziej odpowiadały?
To znaczy, jeżeli chodzi o pakiety bezpieczeństwa, to bezkompromisowo tu się obyło. Światła LEDowe też musiały być, bo to jest bezpieczeństwo, bo to jest dobre oświetlenie, bardzo fajnie się to sprawuje. Sta- stabilizuje, stabilizuje się w bardzo fajny sposób nawet przy obciążeniu, więc nie ma tu problemu, że komuś się gdzieś świeci.
Potwierdzam.
W wersji Prestige, tak? Dobrze pamiętam? Dobrze, dobrze pamiętam. <laughs>
Widziałem, że wybrałeś wersję z brązową tapicerką skórzaną, z takimi fajnymi przyszyciami i też skórą w brązowym kolorze na kokpicie. Widzieliśmy takie wersje też na którejś z prezentacji, te też nieźle wyglądają. A widziałeś naszą odmianę niebieską?
Tak, bo w tej odmianie niebieskiej Dynamic, tak, dobrze pamiętam, robiłem jazdy testowe i próbne. A kolor wnętrza i tapicerki to odsyłam do mojej małżonki. <laughs>
Bardzo dobry gust, świetnie wygląda. <laughs> Jak i również jej całość. I, te, i, te, i, te, i, teraz, i teraz pytanie, czy gdyby nie było małżonki, to ja wiedziałbyś o istnieniu takiego samochodu i, i przejechałbyś się nim, to ostatecznie zdecydowałbyś się na Rawkę czy na C H R?
Mnie też się podoba. To znaczy, jakby mi sprzedawca, albo ja bym gdzieś sobie pojeździł tą C H R-ką i rzeczywiście on by mi, ktoś by mi powiedział, że istnieje, wow, istnieje takie auto, którym warto, do którego warto wsiąść i przejechać się, pewnie byłaby to C H R-ka, bo jednak Rawka stylistycznie, no, jest, jest to auto, tak, jest to auto, które no, musi się podobać komuś, kto go kupuje, a C H R-ka jest to auto, które może się podobać, nawet bardzo, i może jednak wywoływać te emocje, co yy, śmieszne, ja nigdy nie przykładałem wagi do jakiegoś dbania o samochody, gdzieś tam właśnie takiego, zawsze to traktowałem jako przedmiot, a zainwestowałem w mikrofibrę dwadzieścia cztery złote, a jestem z Krakowa, więc
Toyota, Toyota. Okej, doceniamy, doceniamy. <laughs> Okej. Dobrze.
Ale nie, jest to auto, nie chcę tu mówić górnolotnie, ale zrobiło na mnie piorunujące wrażenie. To jest, to jest jednak coś, co w życiu jesteśmy pewnie bardzo statystyczni gdzieś, gdzieś grupy docelowe są dobierane. Jeżeli ktoś to auto projektował i ktoś badał rynek, to na pewno moja głowa była w tej grupie docelowej, bo zrobili auto, które jest dla mnie kompletne. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, o komfort, o taką użytkowość czy, czy, czy praktyczność, którą ja potrzebuję, bo ja już nie potrzebuję wozić lodówki, nie potrzebuję wozić pralki, cementu. Test owczarka niemieckiego zdała, a to było najważniejsze. <laughs>
Moi drodzy, już tak kończąc dzisiejszą rozmowę, chciałbym wam również życzyć, żebyście trafili tak statystycznie właśnie ze swoimi samochodami w tą grupę docelową, żeby swoje auto również podobnie jak Krzysztof traktować jako kompletne, bo to jest uczucie, o które, o które naprawdę warto przy wyborze auta powalczyć. Krzysztof, bardzo ci dziękuję za zaprezentowanie swojego samochodu i życzę szerokości i dalszych, że tak powiem, dobrych wrażeń z samochodem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.